Witajcie moi kochani, witajcie, kolejny dzień przed nami, kolejna szansa na to, żeby zbudować się, zaczerpnąć z tego źródła życia, które płynie, które jest tuż pod naszymi stopami, że tak powiem. Możemy wejść w ten strumień, możemy nachylić się, wypić do woli i ugasić nasze pragnienie. Czytamy tutaj słowo, modlimy się razem i skupiamy na tym, co mówi do nas Bóg. Dzisiaj zabieram Was znowu do Ewangelii Jana, pierwszy rozdział. <laughs> Pierwszy rozdział, tym razem 17 werset. Chyba szybko nie wyjdziemy tutaj z tego pierwszego rozdziału. Tu jest taka seria mocnych kazań na bazie każdego z tych wersetów. Jest taka głębia, że nawet 15 minut rozważania wspólnego to jest mało. 17 werset. Prawo bowiem zostało dane przez Mojżesza, a łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Prawo zostało dane przez Mojżesza i było to dobre. Tak jak wielu chrześcijan teraz lubi mówić, nie, to co kiedyś było złe, teraz jest to co dobre. Nie, to było dobre, prawo było dobre, prawo nadal jest dobre. Jezus powiedział, że nie przyszedł znieść prawa. Nie było celem Jezusa, żeby znieść prawo, które było dane za Mojżesza. Nawet Jezus uczył o tym, że jeżeli ktoś będzie próbował zmienić chociaż jedną literkę w tym prawie, to będzie potępiony. Tak więc prawo jest dobre. Jezus przyszedł je wypełnić, ponieważ było dobre. Ponieważ wypełnienie prawa jest takim najwyższym stopniem, że tak powiem, posłuszeństwa Bogu. Ale ludzie mieli problem z jego wypełnieniem. Ludzie mieli problem, ponieważ nie znali Boga, ponieważ ich serca były nieprzemienione. Serce, które nie poznało Boga, które nie doświadczyło miłości, serce, które nie zostało skruszone przez Boga, które nie poddało się Bogu, nie zaufało Bogu, nie zaufało dlatego, że go nie poznało. Nie można zaufać komuś, kogo nie znasz, tak? Boisz się takiej osoby, masz dystans. Można być człowiekiem religijnym, który jest wyuczony szacunku do Boga. Jest wyuczony tego, ale nie ufa Bogu. Nie poddał swojego serca Bogu. On mógł poddać nawet swoją pracę, swoją rodzinę, swoje ciało pewnym obowiązkom, pewnym rytuałom. Mógł poddać nawet swoje finanse, ale nie poddał swojego serca. To jest ostatni bastion. Jest on jedynie wtedy złamany, kiedy twoje serce doświadczy miłości, kiedy twoje serce doświadczy tego ogromu życzliwości, dobroci, która pochodzi z serca Bożego, która jest niewyobrażalna, która jest niezasłużona, która jest ponad to, co wszystko znamy tutaj w tym ludzkim świecie, w tych normalnych relacjach. Kiedy my doświadczamy Boga, wtedy łamie się coś w nas.
Topniejemy wewnątrz, poddajemy ten ostatni bastion, oddajemy się w Boże ręce i wtedy dopiero jesteśmy przygotowani do tego, żeby móc wypełnić prawo. Chociaż celem nie jest samo wypełnienie prawa. Powiedziałabym, że to jest pewien skutek, tak? Wypełnienie prawa jest skutkiem. Jezus był posłuszny Ojcu nie dlatego, że to było Jego celem, ale dlatego, że był w idealnej relacji z Ojcem. Był poddany Ojcu, był skupiony na Nim, Ojciec był w Nim, On był w Ojcu i dlatego wypełniał prawo. I dlatego to wypełnianie prawa było jakimś skutkiem, jakimś owocem tego. Jezus nie był skupiony, żeby to robić, ale był skupiony na Ojcu, żeby mieć relację z Ojcem. I martwi mnie i smuci, kiedy wielu chrześcijan mówi, że wypełnianie prawa nie jest ważne. Nie jest ważne w takim znaczeniu, że nie jest celem samym w sobie. Tak? I ludzie religijni i tak zwani legaliści, którzy podkreślają tak mocno prawo, że nie widzą całej reszty, że nie widzą relacji, że nie widzą miłości, że nie widzą celu, do którego to wszystko zostało dane, tylko <laughs> widzą literę. No to są ludzie bezduszni, to są ludzie, którzy nie rozumieją samego sedna i to jest smutne. I z pewnością nie mają racji. Gdzieś gubią Boga w tym całym prawie. <laughs> Tak robili faryzeusze. Nadal jest wielu chrześcijan, którzy to robią. Ale z drugiej strony prawo zostało dane ludziom jako wyraz Bożej dobroci i miłości. Bardzo mi się podoba taka interpretacja 10 przykazań. Myślę, że to jest dozwolona interpretacja, <laughs> kiedy czytamy 20 rozdział Księgi Wyjścia i tam są wymienione te przykazania. Jest powiedziane, nie będziesz kradł, nie będziesz cudzołożył, tak, nie będziesz zabijał. To można to odczytywać jako obietnicę. Nie nakaz, nie będziesz tego robił, zabraniam ci to robić. Tylko nie będziesz tego robił, ponieważ jesteś moim synem. Ponieważ jesteś taki jak ja. Więc prawo, patrząc w ten sposób, tak interpretując, jest wyrazem tego, jak wygląda człowiek, który jest poddany Bogu, który całkowicie oddał swoje życie Bogu i Bóg teraz jest w nim. Bóg sam przestrzega swoich praw. Nie uważa ich za głupie, niepotrzebne, nie łamie ich, nie zmienia ich. Tak, sam się nim poddaje, dlatego Jezus Chrystus musiał umrzeć. Przecież Bóg mógł to rozwiązać zupełnie inaczej. Mógł powiedzieć nagle, nie, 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 już zapłatą za grzech nie będzie śmierć. Tylko zrobimy tu wyjątek pewien. Mój syn nie będzie musiał umierać. Cały grzech ludzkości zostanie złożony na niego, ale on nie będzie musiał umierać. Tylko zostanie wzięty do nieba od razu i wszystkie grzechy zostaną zmazane.
Jednak tak się nie stało, chociaż przecież Bóg mógł tak zrobić, mógł zrobić ten jeden wyjątek i wszystkim wytłumaczyć, że no wiecie, jestem Bogiem, ja to decyduję. Ale On sam poddał się prawu, które stworzył. Skoro czytamy, że zapłatą za grzech jest śmierć i to jest prawo ostateczne, to również Jego Syn, On sam umarł na krzyżu. Sam poddał się prawu, które stworzył. Taka jest sprawiedliwość Boża. Bóg nie zmienia prawa, nie nagina prawa, nie uchyla go. Oczywiście On je interpretuje, ale zauważmy, że nie zmienia go. Prawo jest dobre i ono zostało dane przez Mojżesza, żeby ludzie mogli dojść do poznania prawdy, żeby mogli dojść do poznania Boga, żeby mogli się Bogu poddać. Ale dopiero Jezus przyniósł pełnię objawienia, jaki jest Bóg. Przez Jezusa przyszła łaska i prawda. Łaska w takim znaczeniu, o którym już mówiłam. Łaska, że Bóg nam wybacza, że Bóg nas kocha, że nas akceptuje bez względu na to, co zrobiliśmy w przeszłości. I to jest coś, co łamie nasze serce, to jest coś, co nas kruszy, coś, co nas zbliża i pociąga do Boga, jak potężna siła. To się nazywa nawrócenie. Ale przez Jezusa przyszła również prawda, czyli objawienie, jak się sprawy mają. Dlatego, że Stary Testament, tam jest pokazane, jak ludzie rozumieli Boga, jak interpretowali to prawo, które było dane, jak się gubili w tych interpretacjach, w tym wypełnianiu tego, kombinowali, próbowali. Trochę taka droga ślepców, którzy coś próbują zrobić, ale nie do końca wiedzą, o co chodzi. I teraz przyszedł Jezus i On był prawdą, sam o sobie powiedział, że był prawdą, ale również przez Niego przyszła prawda, czyli objawienie, zrozumienie. Aha, to o to chodziło. To o to chodziło, jeśli chodzi o cudzołóstwo, że to nie chodzi jedynie, że ja z kimś pójdę do łóżka, kto nie jest moim mężem, ale że sama myśl, same pragnienie, które się we mnie rodzi, zdrady, zmiany, prawda, mojego partnera, to pożądanie, które się we mnie rodzi, to już jest grzechem. Aha. I Jezus nadał znaczenie i prawu Mojżesza, i wszystkim prawom, które zostały przez Boga dane. I rzucił światło na to, jaki jest Bóg i o co Bogu chodziło tak naprawdę. Tak więc to objawienie, które przyszło przez Jezusa, jest niezbędne, żebyśmy mogli zrozumieć serce Ojca i żebyśmy mogli zostać przemienieni. I żeby w tej przemianie, która następuje przez relację, przez poddanie się, przez przychodzenie do Boga, przez napełnianie się Jego duchem. Owocem tego jest wypełnianie prawa, jest bycie doskonałym Synem Bożym, który jest doskonały przez doskonałość Chrystusa, ale również przez przemianę, którą przechodzi. Wierzę, że to jest warte rozważania w naszym życiu, dlatego że czasami jest dużo zamieszania teologicznego Odnośnie tego, czy prawo, przestrzegać przykazań, nie przestrzegać przykazań. Niektórzy koncentrują się tak bardzo na łasce, że przestają w ogóle przypominać miłych ludzi. <laughs> Są tak skupieni na łasce i niby na Duchu Świętym, który w nich jest, że trudno z nimi przebywać. Coś jest nie tak. Powinni być coraz bardziej podobni do Chrystusa, a nie są. Tak więc jest wiele pułapek, wiele takich miejsc, gdzie możemy dać się złapać przez niewłaściwe zrozumienie słowa. Bóg daje łaskę pokornym. Kiedy jesteśmy pokorni w tym procesie poznawania, rozumienia prawdy właśnie przez osobę Jezusa, to On nam pokazuje, jak to wszystko powinno być ułożone. Panie Boże, ja Ci dziękuję za Twojego Syna, dziękuję Ci za to, że mogę rozumieć coraz więcej, że przyszła łaska i prawda przez Chrystusa. Łaska dla mnie, grzesznika, który sobie nie radzi ani ze sobą, ani z wypełnianiem jakichkolwiek przykazań. Jak mi się uda coś, to potem mi się coś innego nie uda i w kółko popełniam te same błędy. Dziękuję Ci, że Ty dałeś łaskę, wylałeś swoje miłosierdzie na mnie, że mogę korzystać z tej łaski, że mogę przychodzić do Ciebie, dlatego że przebaczasz mi moje grzechy i patrzysz na mnie inaczej. Dziękuję Ci, że mnie przemieniasz i dajesz mi objawienie, co jest właściwe, co jest prawdą, jak Ty patrzysz na te wszystkie sprawy i że ta prawda mnie wyzwala, że to mnie uwalnia, to mnie rozszerza, to mi daje większą swobodę, żeby kochać ludzi, żeby być sobą, żeby być duchowym człowiekiem, a nie cielesnym, zaplątanym w jakieś lęki, jakieś wątpliwości, w jakieś sztywności wewnętrzne, słabości. Dziękuję Ci, Boże, że Ty mnie wyzwalasz, że Ty mnie prowadzisz do wolności. Dziękuję Ci za Twojego Syna, dzięki któremu relacja z Tobą jest możliwa i jest życiodajna dla mnie. Jest życiodajna. Życie płynie we mnie dzięki Tobie. Dziękuję Ci, Boże, za to. Dziękuję Ci za to, że jesteś i że nigdy mnie nie zostawiłeś i że zawsze będziesz. Amen. Kochani, dziękuję Wam bardzo za ten poranek wspólny. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze modlitwy, na Wasze zrozumienie tego, co czytaliśmy razem. Zachęcam Was zawsze do tego, żebyście też otwierali swoje Biblię i czytali razem ze mną, nie tylko słuchając, ale też aktywnie dając Duchowi Świętemu się prowadzić. I dajcie też wyraz temu, co zrozumieliście w komentarzach. Niech nasze wspólne zrozumienie się pogłębia. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa, pa.